Blisko dwieście osób wzięło udział w pierwszym Polanickim Biegu Zespołowym na pięć kilometrów, którego celem była przede wszystkim promocja aktywności fizycznej i zdrowego stylu życia, a także integracja społeczna poprzez sport.
Pomysł ogólnie był na bieg, a bieg zespołowy narodził się w głowie. Coś takiego innego, żeby to nie było tak, że biegamy teraz tak samo. Z chłopakami oznaczyliśmy trasę. Jedna piąta trasy to jest ten park. Te alejki w jedną i w drugą stronę to po sześćset dwadzieścia metrów około, tak yy, wygląda. Wbiegamy, zbiegamy i wbiegamy do lasu. Jedna grupa wbiegała w stronę Malwy, druga biegała za szpitalem. Mniej więcej w lesie się mijali na szerokich ścieżkach. Zdarzało się owszem, że numer jeden zawodnik bardzo szybki, który kiedyś biegał trzydzieści dwie minuty na dziesięć kilometrów, to on się mijał z tym wolniejszym gdzieś tam dalej, no bo on już był z przodu. Mamy zawodników trzech, to jest bardzo fajne. Mamy jednego Francuza na liście, to jest super. Mamy jednego Amerykanina, który już jest, myślę, że jest Polakiem, bo się ożenił, to w Polsce chyba już ma obywatelstwo. Bardzo im serdecznie dziękujemy za udział, można powiedzieć bieg międzynarodowy.
Ciekawa, ale bardzo ślisko.
Myślę, że bardzo fajnie dotychczas w biegach, w których brałem udział, były bardzo takie, można powiedzieć, nawierzchnie asfaltowe. Tutaj bardzo ciężko, aczkolwiek bardzo mi się spodobało trasa leśna, bardzo trzeba było też uważać na zdrowie, kosteczki, nie kosteczki, ale bardzo pozytywnie, na duży plus.
Było trochę ciężko najbardziej pod górkę, ale tak to było okej.
Wczoraj przebiegłyśmy dwanaście kilometrów.
To dzisiaj pięć kilometrów to pestka.
No oczywiście.
Trasa piękna, jak piękna, tak hardkorowa, także bardzo fajnie, ogień był.
Bardzo przyjemna trasa, trochę dało w, w nóżki, ale przyjemnie.
Cały bieg świetny, trasa, nie ukrywam, wymagająca. Biegłem pierwsze krążenie w lewo, było co biegać dzisiaj.
Naprawdę, jeżeli ktoś chce pokochać biegi górskie, to myślę, że warto zacząć od takiego biegu jak tutaj w Polanicy Zdroju. Bardzo polecamy.
Szacunek przede wszystkim dla Roberta Zinkowskiego, który przygotował tą trasę. Trasa była fajnie przygotowana, dużo było błota, fajne zbiegi, fajne podbiegi, rewelacyjnie.
Wszystko mi się bardzo podobało. Cała otoczka fantastycznie, a trasa genialna. Naprawdę nie spodziewałam się takiego hardkoru.
W zeszłym roku byliśmy pierwszy raz w Polanicy i teraz jesteśmy drugi raz. Trasa super, super.
Początek był ciężki, bo było pod górkę, ale potem już dobrze.
Trasa biegu wymagająca, ale bardzo urokliwa. W ogóle Polanicę bardzo lubię właśnie z biegów. Już brałam kiedyś udział tutaj w biegu w Polanicy. Także mnie zachwycają te biegi. Jak się długo przygotowywałam, no te piętnaście minut rozgrzewki tutaj wystarczyło. Po tej rozgrzewce fantastycznej zresztą bałam się, że już nie będę miała więcej siły. No to jeszcze pięć kilometrów, ale udało się.
Medal muszę dać szybko, bo jest sprawa medalowa bardzo ważna. Od tego od razu przeproszę pozostałych ludzi, którzy nie dostali dzisiaj medali, ponieważ przewidywałem bieg na osiemdziesiąt, może sto osób. Zrobiło się potem sto dwadzieścia, sto czterdzieści. Zamówiłem sto pięćdziesiąt medali. Okazało się, że w dniu biegu zapisują się ludzie przy-, przyjezdni do Polanicy. Nie chcę nikomu zabraniać biegania, zabraniać sportu, bo to jest celem tego biegu, żeby się promować, żeby biegać, żeby ten ruch, żeby aktywność była promocyjna, żeby to zdrowie było. Każdy dostanie medal zamówiony pocztą później. Więc się, no nie bać, no jest dla wszystkich, tylko no nie, nie naprodukuję. Gdybym wiedział, że ma będzie dwieście, to bym zamówił dwieście.
Wszystkim zawodnikom gratulujemy. Dokładne wyniki zawodów dostępne są na stronie ultimasport kropka p l.